Siemaneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Dzisiaj gramy w, w policję. Zjeżdżają auta i chciałem wam pokazać, jak się jeździ policją po całej mapie. Tylko gdzieś są te wolne miejsca. Albo nie, nie po całej, tylko po mieście będę jeździł. Dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Tym więcej filmików, tym więcej łapek w górę. I, i napiszcie w komentarzu, czy, czy lubicie w tą grę grać. A ja już jadę do, po całym mieście. Pamiętajcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Idziemy. Odrodziliśmy się akurat tu, ale zjedziemy tam. O, widzowie, zobaczcie. Ja tylko będę ciągnął. Zaczekajcie. Dobra, jadę do miasta. O, zobaczcie. W ten sposób. No nie, widzowie, mogłem tam. Ej, chwileczkę, zaczekajcie chwilę. Dobra, działa. No widzowie, zobaczcie, jak blokują. Tak to by musiał się dostać do miasta. Muszę tak cały czas jeździć. I dostałem zgłoszenie na ulicy Szotkowej. Jadę jak najszybciej. Jedziemy. Czy to nie jest tam? O nie, widzowie, przegapiliśmy. Muszę zawrócić. Muszę zawrócić, bo w ogóle zapomniałem. No bo to jest gra na telefon, widzowie. To jest gra na telefonie. I w sensie też z telefonu można nagrywać i z komputera, z różnie.
A my teraz musimy jak najszybciej pojechać. Gdzie dostałem zgłoszenie? A! O, widzowie, zobaczcie. Mam osiemnaście procent, ale nie będę to mówił. Zaczekajcie chwilę. Na chwilę to zatrzymam. Dobra, wysiedliśmy. Dostałem tu wezwanie. Będę musiał tu uważnie pilnować. Widzowie, muszę teraz. Jeśli chcecie, zostawcie łapki w górę, bo to jest fajny film. I jaki film? No, też jest w miarę fajny i gra. W sensie gra. A tam się dużo ludzi wypchnęło. A my będziemy sobie jeździć i dostawać zgłoszenia. Idziemy na... O nie, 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 nie. To zgłoszenie było bezsensowne. Musimy jechać. Mam kolejne zgłoszenie. I to tak nie może być. Widzowie. Dobra, gdzie teraz? A to jest jakiś ulica.
Such a nice
I teraz kręcimy w prawo. Widzowie, musimy jak najszybciej się dostać na drugą stronę. Bo stało się o ludzie. Widzicie, jak zjeżdżają? Nie się dostać już. Dobra, skręcamy w lewo. W lewo. Dobra, dostałem takie wezwanie przy takim domu. Jest taki dom i w pierwsze w lewo muszę skręcić. Nie jest łatwo parkować. Dobra, już jestem na miejscu. Muszę tu zaparkować.
Zgłoszenie. Ale zaczekaj się. Zobaczcie, widzowie, jak schodzimy. Zaraz będziemy przy tym. Nie, widzowie, wiecie co, jednak nie będziemy. Wolę już iść. To wezwanie było tu bezsensowne. Muszę wrócić na komisariat. A nie, jeszcze do jedno zgłoszenie zostałem. Zostałem jedno zgłoszenie. Siadam. I muszę jechać jak najszybciej, bo to może być kurde, trochę niebezpieczne. Musimy jechać tam w lewo. Na pewno w lewo. Muszę ztrąbić, widzowie, bo mi tam blokują. Dobra, jedziemy. A jeszcze zaraz wam zgłoszenie. Dobra, jedziemy. Jadę już na komisariat, widzowie, bo to już bez sensu. Teraz będę musiał w pierwsze prawo skręcić. I dotrę tam i się z wami pożegnam. Pożegnam się z wami tam. Już jesteś. Dodam turbo, to może być dobrze. Zobaczcie, widzowie, jak pędzę. Wow, jak pędzę. Ale policja może tam przeszkadzać. Wow. O nie, widzowie, zaraz z wami będę. Dobra, jesteśmy. Musimy dodać jak najszybciej i pojechać. Bo znam drogę tu. Na pamięć znam. Jeśli ktoś pierwszy raz w to gra, to niech się nie martwi. Ja się zgodzę. Dobra.
Jedziemy. Dobra, zatrzymałam go, ale to... Przepraszam was, widzowie, że chwilę przerwałem. Na początku musiałem dać... No, sprawdzałem, jak ta ciężarówka jechała, a po drugie, po pierwsze było, a po drugie była reklama po prostu. Przepraszam was, ale musiałem chwilę to zatrzymać. Prawie go potrąciłem. Widzowie, widzieliście? Ale my się tam zaraz pożegnamy. Bo już prawie jesteśmy. Fajnie się jeździ, widzowie, policją. Jeśli ktoś kiedyś jechał radiowozem, to fajnie. O, już jesteśmy. Dobra, jeszcze awokado. Kasy. Okej. Żegnać. Dobra, jesteśmy. Jechaliśmy szyb-, tak szybko, jak się da. Myślę, że wam się spodobał odcinek. Jeśli tak, to będzie miło, jak dużo osób ten odcinek obejrzy. I mm, było fajny. Jeśli, powtarzam tylko, jeśli ktoś by chciał i by się nudził, to może obejrzeć moje filmiki. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.